Kiedyś był jednym z nich, znał tajemnice, siedział w środku wydarzeń. Ale pewnego dnia wybrali go z klatki, a potem rozlał wszystko, jak na spowiedzi. Sankul, gangster, który zdradził. Poznaj szokującą historię zdrady, chciwości i mafijnych porachunków, które wstrząsnęły Pruszkowem. To nie film, to Polska i to się naprawdę wydarzyło. Kiedy wspomina się o Jacku R. znanym w światku jako Sankul, od razu wracają wspomnienia z czasów, gdy nazwisko to krążyło na ustach wielu, choć nieliczni wiedzieli, kim naprawdę był. Jacek Sankul nie był może postacią pierwszoplanową, lecz jego obecność, choć w cieniu, miała znaczenie. Znali się dobrze, niemal od podszewki, choć ich relacja nigdy nie przybrała formy partnerskiego sojuszu przestępczego. Sankul był przede wszystkim ochroniarzem, jednym z tych, których obecność miała odstraszać, ale też budzić respekt. To było po czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy po wyjściu z więzienia doszło do spotkania z grupą kierowaną przez Marka czy znanego jako Rympałek. W czasie, gdy jeden tracił znaczenie, drugi rósł w siłę. Marek w międzyczasie zdobył uznanie, wpływy i pozycje, które wcześniej należały do innych, jak choćby do Wojciecha K. Kiełbasy, który coraz częściej wdawał się w konflikty z dawnymi przyjaciółmi i jednocześnie zaczął zbliżać się do ludzi, których uważano za potencjalnych wrogów. W momencie powrotu na miasto i zbliżenia do Rympałka, przydzielono mu ochroniarza. Był to nie kto inny jak Bolo z Grodziska, człowiek o wielkim sercu i równie wielkiej posturze. Ważył grubo ponad sto sześćdziesiąt kilogramów, co w praktyce oznaczało, że każde wejście do samochodu stawało się logistycznym wyzwaniem. Siedzenie w luksusowym Mercedesie klasy S uginało się pod nim z przeraźliwym skrzypieniem, a niektórzy mówili, że auto, symbol elegancji i statusu, wyglądało, jakby miało się zaraz rozpaść. W tej konfiguracji coś wyraźnie nie grało. Wóz reprezentował luksus, klasę i nowoczesność, podczas gdy ochroniarz swoją posturą i manierami bardziej przypominał członka lokalnego klubu siłaczy niż subtelnego bodyguarda. Szybko więc zapadła decyzja o zmianie. Z pomocą przyszedł Dariusz B. zwany Bysiem. Jego ekipa została wcielona do grupy Rympałka, a wraz z nią pojawili się nowi ludzie. Szczególnie bojówka znana jako Bryndziaki, zwana też Damiankami. W jej skład wchodziło sześciu młodych, głodnych adrenaliny gangsterów. Zamiana jednego masywnego ochroniarza na sześciu lżejszych, ale bardziej mobilnych i lepiej zorganizowanych zawodników wydawała się doskonałym posunięciem. Poruszali się na początku w dwóch autach. Trójka w jednym, trójka w drugim. W pierwszym siedzieli Bryndziak, Lisek i Matyś, a w drugim Damian znany jako Kotlet, Burzyn oraz właśnie Sankul.
Z czasem jednak wprowadzono zmiany. Dla oszczędności i efektywności zaczęli przemieszczać się jednym pojazdem, a skład osobowy rotował. Jednego dnia jeździła jedna trójka, następnego dnia druga. Bryndziaki to nie byli ludzie od wielkich filozofii, raczej typowe uliczne cwaniaczki z pruszkowskiego Żbikowa. Ich specjalnością była siła w grupie. W pojedynkę niechętnie podejmowali ryzyko. W tłumie czuli się silni i bezkarni, lecz kiedy sytuacja zmuszała do indywidualnych rozwiązań, często gubili się lub wychodzili na tym blado. Mimo to przez długie lata współpracowali z tak zwanymi starymi, elitą mafii pruszkowskiej i wykonywali dla nich odpowiedzialne zadania. Nawet jeśli nie pałali sympatią do Jana P. zwanego Parasolem, potrafili się z nim dogadywać. Według wielu Parasol był człowiekiem, z którym można było negocjować, dopóki nie wypił. Po alkoholu stawał się złośliwy, szyderczy, wręcz brutalny w słowach i zachowaniu. Upokarzał swoich podwładnych, także bryndziaków, a to z biegiem czasu narastało w nich jak zadra. Mimo napięć, otrzymywali misje, które świadczyły o ogromnym zaufaniu. To oni przewozili ładunek wybuchowy z Pruszkowa na Pragę Północ. Tam mieszkał Czesław K., znany jako Ceber. Przez długi czas lawirował między Pruszkowem a dziadem, Heniekiem N., nie potrafił jednoznacznie określić lojalności. Ostatecznie wybrał dziada. Pierwsza eksplozja pod jego samochodem miała być tylko sygnałem ostrzegawczym, pokazem siły. Niestety nie zrobiło to na nim większego wrażenia. W kwietniu tego samego roku doszło do drugiego zamachu, tym razem skutecznego. Wiedza Sankula o tych wydarzeniach była znaczna. Był częścią struktury, która to organizowała i egzekwowała. Jeździł z bryndziakami aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a wszystko funkcjonowało bez większych zgrzytów. Sytuacja zaczęła się zmieniać, kiedy doszło do zbliżenia z Pershingiem. Bryndziaki zaczęły narzekać. Twierdzili, że ich wysiłek nie jest odpowiednio wynagradzany. Coraz śmielej podnosili głosy, że skoro ryzykują, powinni mieć większy udział w zyskach. Zamiast dzielić się z przełożonymi, chcieli zachować wszystko dla siebie. W pewnym momencie domagali się, by forsę dzielić nie na sześć, ale na siedem części, wliczając ochroniarza, który ich prowadził. Choć z ich punktu widzenia miało to sens, zapomnieli o jednej fundamentalnej zasadzie mafijnego świata Pruszkowa: starzy zawsze chcieli mieć wszystko pod kontrolą. Gdy zorientowali się, że chłopcy od bryndziaków coś ukrywają, zaczęły się pytania. Gdzie jest nasza część? Ile zarobiliście, a ile przekazaliście? Dysproporcja była aż nadto widoczna. Tłumaczenia o wewnętrznym buncie nie uspokoiły sytuacji. Ostatecznie to bryndziaki same poszły na rozmowy do Parasola. Tam doszło do zaskakującego zwrotu. Zamiast walczyć o niezależność, oddali się pod skrzydła pana Jana, a ten stał się nowym siódmym uczestnikiem podziału zysków. Dotychczasowy opiekun został odsunięty na bok. Po tej zdradzie nie pozostało nic innego, jak poszukać nowej ochrony.
Pomógł Bysio. Tym razem podstawił tak zwanych mięśniaków, ludzi, z którymi już wcześniej zdarzało się pracować, choć bardziej dorywczo. Sankul, który do tej pory był jednym z nich, przeszedł jednak zupełnie nową drogę. Wszystko zmieniło się po roku dwutysięcznym, na krótko przed rozpoczęciem głośnego procesu tak zwanego Młodego Pruszkowa. Oskarżonych było niemal pięćdziesięciu. Świadkiem koronnym był już wówczas Masa, ale pewnego dnia prokurator zasugerował, że do tego grona może dołączyć również Sankul. Informacja ta była jak grom z jasnego nieba. Najbardziej zaskakujący był jednak sposób, w jaki się to odbyło. W trakcie jednego z posiedzeń w budynku sądu, kiedy cała grupa oskarżonych znalazła się w tak zwanej sieczkarni, rozpoczęła się typowa rozmowa między swojakami. Omawiano linię obrony, ustalano wspólne wersje wydarzeń, dzielono się szczegółami, jakby wszyscy byli lojalni wobec siebie i trwali w milczeniu. Nikt nie przypuszczał, że wśród nich jest zdrajca. Nagle do pomieszczenia wtargnęli antyterroryści, wyciągając Sankula. Reszta była w szoku, nikt nie rozumiał, co się dzieje. Dopiero podczas procesu wszystko się wyjaśniło. Sankul sam poprosił o głos i publicznie ogłosił, że chce zostać świadkiem koronnym. Posiadał wiedzę, którą był gotów przekazać, a której znaczenie mogło pogrążyć wielu. To nie była spontaniczna decyzja, tylko rezultat długiego przygotowania. Już wcześniej, jeszcze w areszcie, zabierano go potajemnie na rozmowy. Prowadzono do prokuratora pod pretekstem spotkań z lekarzem czy wychowawcą. Konspiracja była szczelna. Inni, mimo że też próbowano ich przekonać do współpracy, nie posiadali takiej wiedzy jak on. Sankul znał strukturę od środka, znał mechanizmy, ludzi, działania. Był cenny. Na samego Bysia jednak trzeba było kogoś innego, kogoś bliżej związanego z jego codziennym funkcjonowaniem. Tą osobą okazał się Marek S. zwany Sikorem. Tak samo jak Sankula wyciągnięto go w puszce i przekonano do współpracy. Wiedział wszystko o Bysiu i o Piotrze P. znanym jako Petrach, jednej z kluczowych postaci w tej mafijnej układance. Sikor pogrążył swoich dawnych przyjaciół i doprowadził do wyroków sięgających wielu lat więzienia. Konfrontacje między świadkami koronnymi nie należały do wydarzeń rutynowych ani tym bardziej łatwych do przewidzenia. Były to momenty napięte, w których emocje mieszały się z chłodną kalkulacją, a wszystko to odbywało się pod bacznym okiem prokuratorów i funkcjonariuszy odpowiedzialnych za bezpieczeństwo. Czasem takie spotkania przypominały groteskowy teatr, w którym nie brakowało śmieszności i nieporadnych prób zagrania twardziela, ale zdarzały się też sytuacje, kiedy atmosfera stawała się gęsta i ciężka do zniesienia, a wewnętrzne napięcie sięgało zenitu. Jedną z konfrontacji, która zapadła w pamięć na zawsze, była ta z Jackiem R., znanym powszechnie jako Sankul. Sam moment wejścia do pomieszczenia, gdzie miało odbyć się przesłuchanie, był niezwykle symboliczny. Po przekroczeniu progu, gdy spojrzenia zgromadzonych zwróciły się na nowo przybyłego świadka, rozegrała się scena pełna niedopowiedzianych emocji i milczących komunikatów. Po oficjalnym przywitaniu z obecnymi, nadeszła chwila, w której wyciągnięto dłoń w kierunku Sankula.
Ten jednak zamiast odpowiedzieć na gest dawnego znajomego, ostentacyjnie się odwrócił. W jego zachowaniu było coś sztucznie hardego, coś, co miało sugerować siłę charakteru, choć w rzeczywistości ocierało się o żałosny teatrzyk. Gest, który miał być wyrazem pogardy, został odebrany jako próba stworzenia własnej legendy. Sankul, choć sam przeszedł na stronę prokuratury i zgodził się sypać swoich kolegów, próbował udawać człowieka zasad, jakby był ostatnim sprawiedliwym, który przypadkiem trafił do grona świadków koronnych. Tymczasem przecież obaj byli po tej samej stronie barykady i obaj mieli ten sam cel – pogrążyć struktury mafijne, z których się wywodzili. Odpowiedzią na jego demonstracyjny chłód był śmiech. Krótki, ironiczny, bez złości. Zamiast napięcia, wzruszenie ramionami. Od tej chwili nie było już prób pojednania ani dalszych prób kontaktu. Zupełnie inny przebieg miało spotkanie z Markiem S., znanym jako Sikor. W odróżnieniu od Sankula, Sikor jawił się jako człowiek rozsądny i stonowany, którego wiedza o strukturach przestępczych była naprawdę imponująca. Konfrontacja z nim była jak rozmowa dwóch ekspertów, którzy analizują wspólne doświadczenia, uzupełniają swoje zeznania i przypominają sobie fakty, które wcześniej mogły umknąć. Nie było tam miejsca na złośliwości ani niepotrzebne oskarżenia. Była to rozmowa dojrzała, spokojna i konstruktywna. Wspólnie uzupełniali brakujące szczegóły, poprawiali chronologię wydarzeń i pomagali śledczym zbudować spójną wersję tego, co działo się w mrocznych latach mafijnej działalności. Z tej rozmowy powstał jeden z najlepiej przygotowanych protokołów. Później, już po zakończeniu procesu spotkali się raz jeszcze, zupełnie przypadkiem i niejako z inicjatywy mediów. Usiadłszy przy stole, wypili kilka kieliszków wódki, wymienili kilka wspomnień i rozeszli się bez emocji, każdy w swoją stronę, z ciężarem przeszłości spoczywającym głęboko na barkach. Konfrontacje takie jak te odbywały się w różnych miejscach, które z zewnątrz nie przypominały wcale budynków wymiaru sprawiedliwości. Czasem były to komendy policji, innym razem zupełnie neutralne lokalizacje, wynajęte specjalnie na potrzeby takiego spotkania. Decyzję o miejscu podejmowano na ostatnią chwilę, by zminimalizować ryzyko przecieków i ewentualnych zagrożeń. Każdy taki punkt był szczelnie zabezpieczony, a w pobliżu kręcili się antyterroryści gotowi do natychmiastowej interwencji. Wewnątrz panowała surowa prostota. Dwa biurka, odpowiednia przestrzeń, by świadkowie nie znajdowali się zbyt blisko siebie, oraz miejsce dla prokuratora. Nie było szyb kuloodpornych, ale dystans fizyczny oraz psychologiczna kontrola sytuacji wystarczały, by uniknąć wybuchów agresji. Nie wszystkie konfrontacje jednak przebiegały w atmosferze wzajemnego szacunku. Niektóre zamieniały się w pole walki, gdzie świadkowie wzajemnie się oskarżali i próbowali podważyć swoją wiarygodność. Tak właśnie było w przypadku spotkania z Wiesławem czy zwanym Kastorem. Był to świadek koronny odwrócony do sprawy grupy Janusza T., zwanego Krakowiakiem.
Pochodził ze Śląska, ale udzielał się też w sprawach dotyczących Pruszkowa, ponieważ gangi ze Śląska często współpracowały z mafią pruszkowską. Problem polegał na tym, że Kastor jawił się bardziej jako opowiadacz historii, niż rzetelny świadek. W czasie konfrontacji, która odbyła się w jednym z dużych miast wojewódzkich, Kastor postawił kilka absurdalnych zarzutów. Według jego relacji nie tylko współpracowano z Krakowiakiem przy obrocie środkami odurzającymi, ale nawet wysyłano ludzi z Pruszkowa na szkolenia do Janusza T. Opowieść ta brzmiała niczym wyjęta z filmu o Legii Cudzoziemskiej, w którym Krakowiak miałby być dowódcą elitarnych oddziałów szkolących mafijnych komandosów. Tymczasem rzeczywistość była daleka od takich bajek. Pruszków miał swoją specyfikę i własne metody działania, a pomysł, że ktoś z zewnątrz miałby go szkolić, był nie tylko śmieszny, ale i obraźliwy. Kolejny zarzut dotyczył rzekomego handlu złotymi monetami. Absurd ten był tak niedorzeczny, że nawet prokurator zdawał się nie dawać mu wiary. Padło wtedy pytanie, czy rzeczywiście były takie transakcje. Odpowiedź była logiczna i rzeczowa. Jeśli ktoś, kto obracał milionami, miałby zarabiać na drobnych monetach, musiałby sprzedać ich całe fury, by w ogóle poczuć różnicę w swoim majątku. A przecież jako świadek koronny przyznał się do znacznie poważniejszych przestępstw, więc nie miałby żadnego interesu w ukrywaniu czegoś tak błahego. Zresztą już sam początek tej konfrontacji wskazywał na to, że Kastor mijał się z prawdą. Świadek został przywieziony w stroju antyterrorysty, w pełnym umundurowaniu i z zakrytą twarzą. Kiedy zdjęto maski, okazało się, że Kastor zupełnie go nie rozpoznał. Patrzył na niego jak na obcego, a potem zapytany o masę, odpowiedział z irytacją, że wciąż na niego czeka. Dopiero po chwili, gdy prokurator wskazał siedzącego obok świadka, zreflektował się i powiedział, że rozpoznał go po tym, jak schudł i najwyraźniej się opalił. Było to o tyle kompromitujące, że jeszcze niedawno zapewniał, iż zna go bardzo dobrze, bywał w jego domu i dokładnie zna szczegóły z jego życia prywatnego. Wtedy padła kolejna prośba do innego świadka znanego jako Jugowiec, by opisał wnętrze domu, w którym rzekomo bywał. Jugowiec zaczął mówić o siwej boazerii w przedpokoju, a następnie o układzie pomieszczeń. Słuchało się tego z trudem, bo wszystko było zmyślone. Aby ich ostatecznie pogrążyć, zadano pytania sugerujące pewne szczegóły, które miały wyprowadzić go na manowce. Ten jednak nie protestował i przytakiwał. Kiedy opowieść dobiegła końca, padło spokojne, aczkolwiek miażdżące stwierdzenie: w żadnym miejscu w domu nie było siwej boazerii, bo przecież nikt, kto zarabia miliony i buduje willę jako manifest luksusu, nie kładzie na ściany desek jak w leśniczówce. Dom miał lśnić od marmurów, szkła i metalu, nie od tandetnych paneli. Później Kastor próbował jeszcze ratować się opowieścią o odwiedzinach u Zygmunta R., znanego jako Kaban, na warszawskiej Ostrobramskiej. Ale ten adres znali wszyscy, więc informacja nie miała żadnej wartości. Znów zadano pytanie o szczegóły mieszkania i ponownie wymyślono fikcyjny układ pomieszczeń.
Kastor i Jugowiec znowu przytaknęli, co ostatecznie pogrążyło ich wiarygodność. W protokole znalazło się później jedno znaczące zdanie. Rozkład mieszkania został celowo zmyślony po to, by udowodnić, że świadkowie nigdy tam nie byli. I ten cel został osiągnięty w stu procentach. Dwa razy pozwolili się złapać na tę samą, wyjątkowo prostą sztuczkę, która z pewnością nie należała do tych najbardziej wyszukanych. Widać było gołym okiem, że postawa Kastora oraz jego towarzysza Jugowca nie wzbudzała entuzjazmu u prokuratora. Choć z pozoru wydawało się, że wszystko zmierza w kierunku realizacji przyjętej wcześniej koncepcji śledczej, to ich nieporadne kłamstwa i coraz bardziej absurdalne opowieści sprawiały, że cała budowana z mozołem konstrukcja zaczęła się chwiać. To właśnie dzięki tej niewielkiej manipulacji zdołano pokazać, jak słabo przygotowani byli niektórzy świadkowie i jak łatwo było ich podważyć, nawet nie sięgając po zbyt wyszukane środki. Choć prokurator nie powiedział tego wprost, jego twarz zdradzała, że czuje się zakłopotany i lekko zawiedziony. Potrzebował bowiem świadków, których relacje byłyby nie tylko przekonujące, ale przede wszystkim wiarygodne i zgodne z faktami. Chodziło przecież o zamknięcie Janusza T. zwanego Krakowiakiem, człowieka, który przez lata potrafił sprawiać wrażenie kogoś twardego, choć w rzeczywistości jego legenda była mocno napompowana. Mimo że nie był żadnym niepokonanym hersztem, to zasłużył na surową karę. Miał na sumieniu wiele aktów brutalności, a lista ludzi, którym wyrządził krzywdę, była naprawdę długa. W tej samej galerii postaci przewinęło się też nazwisko Remigiusza P., znanego w kręgach mafijnych jako Remek. To właśnie on odgrywał jedną z najważniejszych ról w grupie dowodzonej przez Marka Czy, zwanego Rympałkiem. Miał pozycję przypominającą funkcję kapitana, porównywalną z tą, jaką pełnił Jacek S., czyli Falconetti. Choć pod względem fizycznym Remek ustępował tamtemu, nie imponował siłą ani nie był typem uderzeniowca, który rozwiązywał problemy pięściami, to jednak posiadał atut znacznie ważniejszy – umysł analityczny, zdolność planowania i logicznego przewidywania następstw działań. To Remek odpowiadał za strategiczne zaplecze grupy. Logistyka, którą zarządzał, była dopracowana do perfekcji. Można śmiało przypuszczać, że wiele z pomysłów, które przez lata przypisywano samemu Rympałkowi, narodziło się właśnie w głowie Remka. Jego specjalnością był narkobiznes, a konkretnie logistyka ich pozyskiwania i rozprowadzania. Po słynnym napadzie z listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, nazywanym często napadem stulecia, grupa dysponowała olbrzymią gotówką. Zysk z tego skoku przeznaczono w dużej mierze na zakup substancji odurzających, a ich dystrybucja została powierzona właśnie Remkowi. W tym czasie do jego obowiązków należało koordynowanie dostaw, pilnowanie płynności transakcji, negocjowanie z dostawcami i dbanie o to, by interes kręcił się bez przestojów. Miał rękę do interesów i reputację człowieka, który nie marnuje okazji. Jego przeszłość obfitowała jednak w brutalne epizody. Brał udział w napadach, które nie kończyły się spokojnymi negocjacjami, lecz Wymagały determinacji, agresji i siły przebicia. Ostatecznie usłyszał wysoki wyrok, jednak w pewnym momencie jego los przybrał zupełnie inny obrót. Zmiana nie wyszła z jego inicjatywy. To prokurator sam odwiedził go w zakładzie karnym, gdzie doszło do rozmowy, która na zawsze zmieniła układ sił. Powiedziano mu wprost. Wyrok, który otrzymał, był wysoki, a dodatkowo istniało ryzyko, że Masa dorzuci do jego akt kolejne zarzuty, co tylko wydłuży pobyt za kratami. Prokurator zadał pytanie, które padło jak ciężki kamień. Czy nie lepiej byłoby rozpocząć współpracę i uratować siebie, zamiast czekać na wyrok dożywocia? Po krótkim namyśle Remek zgodził się. I od tej chwili stał się realnym zagrożeniem dla swoich dawnych towarzyszy, bo miał dostęp do informacji, które w normalnych warunkach nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. Jego wiedza była głęboka i szczegółowa. W dodatku jego decyzja o współpracy przypadła prokuraturze jak znalazł, bo w tym samym czasie pojawił się problem związany z Masą. Otóż śledczy musieli za wszelką cenę wykazać, że Masa nie miał nic wspólnego z zabiciem Wojciecha K., znanego jako Kiełbacha. Choć całe środowisko mafijne wiedziało doskonale, kto tak naprawdę stał za tą egzekucją, to przeciwnicy Masy robili wszystko, aby wrobić go w zbrodnię. Do grona tych, którzy próbowali go pogrążyć, należała część ludzi z grupy pruszkowskiej, a także prawnicy, którzy robili wszystko, by ratować swoich klientów. Jeden z nich, mecenas K., spotykał się potajemnie z bryndziakami i instruował ich, jak składać zeznania, by pogrążyć Masę. Spotkania te odbywały się na stacjach benzynowych, miejscach z pozoru neutralnych, które nie przyciągały uwagi i nie były wówczas wyposażone w monitoring. Z tych spotkań zachowały się fotografie zrobione przez Renka, szwagra Masy, który uznał, że może kiedyś przydadzą się jako dowód. W tym kontekście pojawia się ponownie postać Remka. Jego zeznania były dla prokuratury bezcenne. Nie tylko rozbił od środka własną grupę, ale też przedstawił w detalach przebieg zabójstwa Kiełpachy. To właśnie on ujawnił, że decyzja o likwidacji zapadła w jego obecności, a wykonawcami byli Pinokio i Franek. Posiadał więcej szczegółów niż Masa, co automatycznie zwiększało jego wiarygodność. Dla śledczych była to ogromna ulga. Sprawa ciągnęła się jednak latami, głównie z powodu nieustających spekulacji i manipulacji. Powodem tych podejrzeń była również intryga Rympałka, który umiejętnie zostawił otwarte drzwi do ewentualnego wrobienia Masy. W czasie egzekucji Masa rzeczywiście przebywał na siłowni w Starej Miłosnej, razem z Rympałkiem. Dzień wcześniej wrócił z wyjazdu do Zakopanego, gdzie bawiła się część grupy pruszkowskiej. Gdy zabrakło pieniędzy, on i Rympałek wrócili na chwilę do Pruszkowa. Na pozór, tylko po gotówkę. Ale dla niedoświadczonego śledczego mogło to wyglądać jak misternie zaplanowane alibi. Mogli wrócić po to, by być w pobliżu miejsca egzekucji, a potem znów zniknąć w górach.
Choć obecność na siłowni wykluczyła jego fizyczny udział w strzelaninie, to pozostawało pytanie, czy przypadkiem nie był tym, który zlecił zamach. Zleceniodawcom nie przysługuje bowiem status świadka koronnego. Dodatkowo istniał jeszcze jeden kłopotliwy szczegół. To właśnie Masa dostarczył Rympałkowi karabin maszynowy, z którego oddano śmiertelne strzały. Wtedy jednak nikt nie przypuszczał, że Rympałek naprawdę zdecyduje się na eliminację Wojciecha. W tamtym czasie grożenie śmiercią było częścią gry. Każdy każdemu wygrażał, zwłaszcza po alkoholu, ale mało kto przechodził od słów do czynów. Śmierć Kiełpachy uruchomiło lawinę, która odmieniła charakter mafijnych porachunków. Kiedy padły pierwsze informacje o zamachu, stało się jasne, że wiele śladów może prowadzić do Masy. Zapytał Rympałka wprost, co to miało znaczyć i dlaczego akurat wtedy doszło do likwidacji. Rympałek odpowiedział beztrosko, że nie ma się czego obawiać, bo nawet jeśli psy coś podejrzewają, to przecież nie on strzelał. Było jasne, że jego celem było zastraszenie i pokazanie, kto pociąga za sznurki. Wkrótce potem u Masy w domu przeprowadzono rewizję, a on sam został wezwany na komendę. Po przyjeździe na komisariat dowiedział się, że jego szwagier, Renek, został aresztowany. Chłopak miał pecha. Udał się pod sklep, gdzie doszło do zamachu, a tam rozpoznała go młoda dziewczyna, która mimo niepełnosprawności intelektualnej, była przekonana, że widzi mordercę. Choć pomyliła go z Pinokiem, Renek spędził w areszcie trzy miesiące. W tamtych czasach wystarczyło jedno oskarżenie, by trafić za kraty. Po przesłuchaniu Masę zwolniono. Wrócił do Zakopanego, gdzie czekali już starzy i gdzie sprawa była już znana. Wtedy postanowił zasugerować swój udział, rzucając pół żartem, pół poważnie, melduje wykonanie zadania. Informacja ta szybko poszła w świat, podnosząc jego notowania. Ale z czasem zaczęto mówić, że przypisuje sobie cudze zasługi. Biznesmen Wojciech P., związany z grupą, rozpowiadał, że to nie Masa stał za zamachem, a jedynie chwalił się cudzym czynem. Przez to jego pozycja nagle zaczęła się chwiać. W trakcie procesu grupy pruszkowskiej Malizna wielokrotnie przypominał słowa Masy. Twierdził, że sam się przyznał, więc nie potrzeba szukać winnych. Na szczęście istniał Remek, który znał każdy szczegół nie tylko z tej akcji i przekazał je śledczym. Dzięki niemu wersja Masy zyskała nowe potwierdzenie. Spotkali się po latach, wypili razem kilka kieliszków, po czym kontakt się urwał. Tak zakończyła się znajomość dwóch ludzi, którzy choć przez chwilę stali po tej samej stronie barykady.